Cześć wszystkim, siemanko, kolejne podsumowanie żmijowego spłacania. Obiecałem wam, że będzie w połowie miesiąca. Yy, Mamy dzisiaj osiemnastego lutego i jesteśmy dwa tygodnie przed ostateczną spłatą żmija. Ostateczna spłata żmija yy, to czterysta osiemdziesiąt K K, z czego spłaciłem już dwieście czterdzieści, dwieście czterdzieści jest jeszcze do spłacenia, z tym, że troszkę poddrożała nam tutaj plata, więc bardziej bym powiedział, że to jest pięćset dwadzieścia milionów, więc brakuje nam koło dwustu szesnastu milionów jeszcze do spłaty em, tegoże kredytu, tak? E, więc ogólnie rzecz biorąc, mam w depo już trzydzieści paczek platy, zacząłem sobie po taniości gdzieś tą platę tutaj kupować. Em, no i ogólnie w depo, nie, trochę krótki odcinek będzie, bo nie chcę was tutaj przedłużać za bardzo bezsensownym gadaniem, po prostu w dużym skrócie mamy trzydzieści paczek platy, na markecie mamy sto siedemdziesiąt sześć milionów, z czego dosyć dużo jeszcze na sprzedaż, ale też dosyć dużo do oddawania, bo ostatnio biegałem sobie dosyć sporo ze znajomymi i mam trochę do oddania na zasadzie, że po prostu ludziom wiszę kasę, bo ja sprzedawałem te itemki, więc jest na podział, nie? Ogólnie rzecz biorąc była mordownia i teraz jest event z siewcą. Yy, biegam ostro morany, byłem dziesięć selek, selki w sumie na minus, moranki, yy, nie poleciało mi nic takiego w tym tygodniu, wszystkim gdzieś tam naokoło jakieś alorny, holmy dropią, niestety ja nic nie wyciągnąłem z tych moran i selek, na razie latam i jestem bardziej na minus w sumie niż na plus. Z moran za bardzo nie da się być na minus, ale z tych selek jak najbardziej. No jeszcze dzisiaj mamy cały wieczór, więc będziemy próbować coś tam zdropić fajnego. W ogóle niebieskie itemki nie chcą lecieć ani z Lugusa, ani z Morki. Ale tak poza tym to od ostatniego filmu udało mi się dropnąć otwieracz. Bardzo dużo biegałem V dwa, maniaczyłem V dwa, mamy ich zabitych chyba z dwieście pięćdziesiąt czy trzysta od ostatniego filmu. Z mordowni, z takich fajniejszych itemów to poleciał chyba tylko hełm niełaski, a tak to jakieś itemy na zasadzie em, kurde, smoczy gnat, jakieś tam niskie mejroty, czy jakieś takie ksenotory. Nic konkretnego w sumie, to wszystko na podział gdzieś tam, to z tego całego podziału z mordowni miałem może z dwa trzy miliony golda, co nie jest wcale dużo, więcej raczej z samego czystego golda tam leciało. E, poza tym z fałeczki jeszcze poleciał e, Alornik, więc to zawsze e, fajnie. Byliśmy na Morce i teoretycznie poleciała nam jedna, jeden fajny item, bo poleciała pamięć, ale to było w nowej gildii na, na oczywiście oddanie temu, kto to nosi, dostał to Larry, Larry Homar, a poleciało nam trzydzieści dziewięć procent B dwa z Magni redukcją ataku wręcz, bardzo fajny hełm. Larry na pewno e, dużo mocniejszy będzie teraz dzięki temu hełmowi, tylko musi sto dwudziesty level wbić. Z Morki, dobra, z Morka oddała, ale jest przed siewcą, bo dostałem Bibanda, e, którego sprzedałem chyba za trzynaście K K. E, później z fałki wpadł tylko, tylko zbrojka, którą e, Sprzedałem na markecie albo kumplowi, nie pamiętam teraz, chyba, chyba na markecie ją wystawiłem. E, także tam był B Mental, fajny orbik, więc e, cała zbrojka koło trzynastu K K, jakoś tak mi się wydaje z tym orbikiem, trzynaście, dwanaście e, gdzieś K K. Więc w sumie nie było dużo fajnych e, dropów. I teraz tak, podsumujmy sobie, że e, ja mam trzydzieści paczek platy, jest to po aktualnej cenie powiedzmy dziewiętnaście i pół K K. Zapłaciłem już bajkowemu e, połowę, e, czyli tam te dwieście czterdzieści milionów na tamten moment, tak? I mamy sto siedemdziesiąt sześć milionów, sto siedemdziesiąt sześć milionów na rynku. Mamy czterysta trzydzieści pięć milionów pięćset, czterysta trzydzieści pięć milionów pięćset. I ogólnie rzecz biorąc to tak, ja raczej nie wyrobię się z zarobieniem całych tych pieniędzy. Brakuje nam jeszcze dziewięćdziesiąt K K, mamy dwa tygodnie. Teoretycznie mógłbym, ale po pierwsze skupiam się ostro na zdobyciu nowych przedmiotów, które jeszcze, których jeszcze nie mam, na wbijaniu psychoexpa. Te pieniądze poszły gdzieś jakby na drugi, na drugi plan. Aktualnie nie, nie maniaczę ostro tak kasy jak wcześniej, czyli nie biegam jakiś, nie wiem, nie stoję cały dzień na kluczu fiokowym, nie biję morkwira, nie biegam jakichś takich rzeczy, które bardziej pod kasę, typu na przykład Iwrawul, wiem, że trochę lepiej oddaje, czy jakaś wieża, geo. Biegam po prostu fałki, bo tam wiem, że będę wbijał psychoexpa, latam w kółko morki, latam w kółko jakieś selki, staram się dropnąć itemy. Na tym trochę tracę tej kasy, raki są po milion golda, no kurde, jak nie poleci ci rara, nie jakiś dobry drift, to jesteś na minus za tę morkę i tracisz dodatkowo godzinkę, tam te czterdzieści minut. Więc ja aktualnie z kasą trochę przystopowałem i jak mówiłem na ostatnim farmcaście, jeden z moich widzów, czterdziesty czy tam pięćdziesiąty level barbarzyńca dropnął latarnię życia, sprzedał ją już dosyć drogo i już się z nim zgadałem, że jeżeli pod koniec miesiąca będzie mi brakować kasy na tego żmija, to on mi pożyczy parę kaplaty, żebym ja mógł sobie dalej po prostu progresować, nie zatrzymywać się teraz specjalnie, zamykać się na jakieś wieży czy coś, żeby zarobić te dziewięćdziesiąt K K ostatnie te dwa tygodnie, tylko żebym sobie mógł wyprogresować, zapłacić, y, tam powiedzmy z własnej kieszeni, y, te szesnaście kaplaty, czy tam siedemnaście, y, te trzy, cztery czy pięć kaplaty pożyczę sobie od tego chłopa. On nie jest pewny w ogóle, czy chce grać barbarzyńcą nawet, więc nawet nie wie, w co te pieniądze inwestować, to wszystko mu na razie leży, więc uznałem, że dobra, to sobie od niego pożyczę. Mój progres będzie fajnie, wiecie, no nie, nie będę tego zatrzymywał progresu na dwa tygodnie tylko po to, żeby zarobić te pieniądze.
Skoro jest taka możliwość, to z niej po prostu skorzystam. I ogólnie dzisiaj chciałem Wam przedstawić mega fajną sprawę, którą sobie zrobiłem w arkuszu Google. Jeżeli chodzi o progres mojej postaci, to jeszcze muszę zainwestować w tą postać, ale to jest tak obszerne, że uznałem, że zrobię z tego totalnie nowy odcinek. Yy, także kurde, nie kolejny farmcast, prawdopodobnie kolejnym odcinkiem będzie farmcast, a później po nim może zrobię taką serię odcinków na zasadzie yy, top tier lista drifów, bo dużo siedziałem ostatnio na kalkulatorach i sobie te drify tam sprawdzałem. Zrobiłem taki obszerny w ogóle arkusz z tym, że ile już wydałem kasy na postać, ile jeszcze muszę wydać kasy na postać i na taką postać na zasadzie wszystkie itemki na Gold jeden, całe Kusi Dragi, wszystkie drify na arcy poza mm, Alornami. Taka, tak fajnie sobie zrobiłem jakby max, powiedzmy max, bo to dalej nie jest max, ta gra jest, jakbym chciał zrobić max, to te pieniądze to byłaby w ogóle jakiś hardcore, a i tak już jest hardkorowo. I kurde, no jaram się tym ostro, także w kolejnych filmach postaram się wam coś z tego skleić i to by było na tyle. Lecę na morki, lecę na... W sumie chyba tylko morki już dzisiaj, selek raczej nie będę latał, bo to strata kasy, chociaż bardzo bym chciał te karwasze. I to by było na tyle. Krótszy odcinek, ale same konkrety. Także brakuje nam jeszcze dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt pięć milionów golda, ale wątpię szczerze, że to zrobimy. Prawdopodobnie będzie kredyt. I tyle, i tyle, no. Także widzimy się za trzy dni. Siemaneczko i cześć.